Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy ona obserwuje mnie na portalu? Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Pięć kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Paź mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. Sześć buław. Dołożę kartę. Cesarzowa. Dołożę kartę. Dziewiątka pentakli. Na spodzie talii jest dwójka buław i to może być tło czytania. To jest czekanie. Nie wiem, co mam zrobić. Sedno, piątka kielichów. Jeżeli masz relację z osobą, która nie rokuje na przyszłość, to nigdy, przenigdy nie ściągaj tej osoby pod swój dach, wspólny dach, ponieważ blokujesz sobie szansę na spotkanie odpowiedniej dla siebie osoby. Blokujesz spotkanie kogoś bardziej odpowiedniego. Blokujesz się nie tylko mentalnie, ale praktycznie. Bo kiedy spotkasz dla siebie odpowiednią osobę, to nie możesz, nie możesz jej zaprosić do siebie, ponieważ tam siedzi człowiek, z którym nie ma przyszłości. To jest ograniczenie swojej wolności. Ja zawsze mówię, że trzeba być osobą samotną z, ze swojego wyboru, niż być z osobą, z którą czujemy się samotni duchowo. Lepiej jest poczekać w samotności na kogoś odpowiedniego, odpowiedniego dla nas, niż być z osobą, która umila nam tylko czas. A przede wszystkim to trzeba zamknąć przeszłość. Raz na zawsze. Co wychodzi naprzeciw? Paź mieczy. Między parą zdarzają się problemy na łączach. Nie znam związku, gdzie on i ona nie mają problemu w komunikacji. Kobieta i mężczyzna są odrębnymi jednostkami. Mają inne myślenia. Jest filozofią, aby komunikacja między parą przebiegła pomyślnie, bez wzajemnego porażenia się. Mężczyzna działa i myśli racjonalnie, a kobieta myśli i działa emocjonalnie. Obydwa myślenia są właściwe, dobre i normalne.
On może wyrwać sobie włosy z głowy, dlaczego ona, dlaczego ona tego nie rozumie? Kobieta może sobie wyrwać włosy z głowy, dlaczego on tego nie rozumie? W tym przypadku nie uwzględniam osoby niedojrzałe, ponieważ osoby niedojrzałe nie starają się nawiązać dobrej i na poziomie komunikacji. Grubo. Wynik, odpowiedź, rada, szóstka buław, cesarzowa i dziewiątka pentakli. Trzeba być wartościową osobą, aby przyciągnąć wartościowego partnera. Trzeba być osobą samotną z wyboru. Trzeba umieć coś ponadto. Najlepiej trzeba mieć, i to jest wystarczające, umiejętność zbudowania związku. A to jest największa wartość. Facet, który klęka na kolanie i mówi do kobiety, czy wyjdziesz za mnie, bo ja lubię kobiety i lubię sprawiać im przyjemność, to jest żadna wartość. Pytanie jest, czy on obserwuje mnie na portalu? To odpowiadam, że tak, obserwuję cię na portalu. Obserwuję cię z zaciekawieniem. Jesteś dla niego piękna. Podoba się jemu twoja niezależność. Jest dumny, że ciebie zna. Jest o ciebie zazdrosny. Jeżeli masz ode mnie taką wiedzę, że on jest o ciebie zazdrosny i że jemu się podobasz, to możesz jemu postawić granice. Powiedz jemu, że zastanowi się, czy pójdziesz z nim na kawę. A zresztą to ja nie wiem, co będzie jutro. Ludzie się zmieniają. Na drugi dzień od rana zobaczysz, jak melduje się przy twoich drzwiach. Lub w telefonie będziesz mia- będziesz miała tysiąc osiemset wiadomości. Zaryzykuj. Idź w bank. A nie odpędzisz się od niego. I nie wiem, czy to jest dobre, czy złe dla ciebie. Stawiaj jemu granice. I tego ci życzę. Dziękuję. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.